dwunasta trzydzieści sześć, wracamy w Dzień Dobry Polsko i wracamy zgodnie z zapowiedzią z informacjami dotyczącymi sztuki. Artystka Jolanta Pachowska przeniosła niepowtarzalny klimat ekwadorskiej dżungli do galerii Dom Artysty Plastyka w Warszawie. Zobaczmy, co z tego wynikło.
Artystka z zawodu, podróżniczka z zamiłowania, Jolanta Pachowska przywiozła Ekwador do Polski. Zadbała o to, by wernisaż jej prac jak najbardziej przypominał klimat tego magicznego dla niej miejsca. To już trzecia wyprawa Jolanty Pachowskiej do Ekwadoru. Prace powstały pod wpływem oczarowania naturą i ludźmi, których tam spotkała. Udało jej się nawet zaprosić kilku mieszkańców dżungli na wernisaż.
Realmente es un lugar genial, es una pequeña puerta que nos abre para que conozcan nuestro país, nuestra cultura y la riqueza que guarda en la Amazonía.
Bardzo nam się tu podoba. Jest to dla nas jak otwarcie wielkich drzwi na rozszerzenie naszej kultury. Daje możliwość poznania naszego państwa i jego bogactwa.
Ta wystawa to także zaproszenie do słonecznego Ekwadoru, bo autorka właśnie w ten sposób chce zachęcić zwiedzających do magicznego państwa w samym sercu Ameryki Południowej.
Nie spodziewałam się, że się fantastycznie tak tka. Są piękne tkaniny przez nią robione. Czyli jaka miłość w tym, jaka pasja. Chciałabym tam pojechać, jak to oglądam, po prostu chciałabym tego dotknąć naprawdę, namacalnie.
Bo magia ekwadorskiej dżungli po prostu uzależnia.
A Jolanta Pachowska-Kurzewska z nami w studiu. Witam, dzień dobry.
Dzień dobry.
No i witam też naszych gości, również do Superstacji ta część dżungli się dzisiaj przeniosła, ale ustaliliśmy przed wejściem na antenę, że to pani przedstawi gości, bo jest problem z imionami i nazwiskami.
To jest rodzeństwo. Pakarina to jest imię Kiczua, które oznacza brzask. To bardzo piękne połączenie nocy z dniem. I Timothy, jej brat, Gualinga Santi to jest nazwisko. Pochodzą z dżungli, urodzili się w głębokiej dżungli, teraz mieszkają w małym mieście Tena.
I właśnie oni byli dla pani inspiracją? Czy przyroda była inspiracją?
No nie tylko oni, natomiast udało nam się zaprzyjaźnić. Ja ich zaprosiłam jako tak zwane urealnienie tego, co pokazuję na wystawie.
Mhm. Widzieliśmy teraz fragmenty tych prac.
Mhm.
To jest tak, że pani przed wyjazdem już wie, że oprze się na, na, na tym wyjeździe i będzie tworzyć, czy to po prostu wynika z chwili?
Nie, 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 nie. No, podróże generalnie są wielką inspiracją i ja czerpię niewątpliwie inspirację do wszystkich moich działań, zarówno wnętrzarskich, jak i dzieł plastycznych, nazwijmy je. <clears throat> z różnych wyjazdów i potem dodaje się to, co oglądam, te kultury rozmaite, te kolory, te wszystkie impresje z moim wykształceniem europejskim, z moim działaniem takim lokalnym i powstaje coś, taka mieszanka interesująca, jak sądzę, bo powtarzanie nie jest ciekawe, więc szukamy głębiej dalej i, i to przychodzi samo, to nie jest planowane.
Da się, da się wyrazić to, co pani przeżyła, to, co pani zobaczyła tam?
Ja myślę, że ta wystawa to jest mały fragment moich impresji.
Mhm.
Ja się starałam zostawić tam dużo miejsca dla wyobraźni widza i mam nadzieję, że u każdego ta wyobraźnia inaczej pewnie zadziała i że da jakieś, no, jakieś przemyślenia, może jakieś doznania, może chęć właśnie wizyty w tym pięknym kraju.
My tak rozmawiamy, pomijając naszych gości, a goście, może zaczynając od ich strojów, należy też wspomnieć przy tej okazji, że to wszystko jest naturalne, to co mają na sobie.
Tak. Tak, to są stroje typowe, zakładane na sytuacje specjalne, na fiesty, na jakieś wydarzenia.
To niesamowite.
To nie jest strój codzienny, broń Boże.
Mhm.
Wszystkie te nasze ozdóbki brzęczące, pięknie grające, takie szamańskie, ja bym powiedziała, są z naturalnych nasion. I te nasiona tam, rośliny, których my tu nie znamy nawet, są, zachowują się w tej formie przez lata i nic się nie zmieniają.
Mhm.
Są rzeczywiście ciekawym materiałem. Natomiast mężczyźni, nie każdy, to jest też specjalna rzecz, to jest korona i te korony w różnych formach pokazuję na moich obrazach. One są wykonane z naturalnych piór. Ten akurat jest z piór tukana i to jest jego wielka, cenna rzecz na całe życie.
Mhm.
To nie jest coś, co się sprzedaje turystom masowo i, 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 i jest wyróżnikiem, ja bym powiedziała.
Ekwador jest dla nas, Polaków, krajem egzotycznym. Teraz zapytam naszego gościa, czy dla niego również Polska jest krajem egzotycznym.
Mhm.
Ahora dije que para los polacos Ecuador es un país muy exótico. Para vosotros, eh, eh, Polonia también?
Ah, sí, es un lugar muy encantador. Hemos estado visitando casi algún, el centro histórico de, de Varsovia y también estuvimos en Cracovia.
De Varsovia.
Eh, un, un lugar súper encantador, súper chévere. Mm.
Tienes impresiones para uh, tus vida.
Mówią o wrażeniach, mówią o wrażeniach z Warszawy i Krakowa, które zobaczyli, i centrum Warszawy, i Kraków, który mi się bardzo podobał.
Ah, sí.
No i w Polsce im się podoba również.
Ja jestem zachwycona ich reakcjami na wszystko, co im pokazuję.
Aha.
No, pokazuję im to, co pokazujemy turystom, całą naszą kulturę, historyczne miejsca, Wilanów, Łazienki, Kraków i tak dalej. I oni są oczarowani, nie chcą wyjść z tych pałaców. Przyglądają się godzinami detalom. Ja myślę, że to zmieni ich patrzenie na świat również.
Ja też chciałem zapytać o to, jak patrzą na pani, pani pracę. ¿Cómo, cómo veis las obras de Jolanta?
Mhm. A.
¿Cómo, qué os, cómo, qué os parece?
Eh, realmente es, es impresionante, ¿no? Es impresionante poder eh, venir desde Ecuador y poder ver las obras de Jolanta aquí. Realmente es genial la variedad de, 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 de rostros que existen en la Amazonía y verlos plasmados aquí en una galería súper chévere y muy hermoso aquí.
Mm, gracias.
To niesamowite przyjechać z Ekwadoru, zobaczyć tę pracę właśnie tutaj w Polsce tak daleko i to jest bardzo piękne i bardzo im się podoba.
Mhm.
Ale jak słyszeliśmy, widzom również się podoba. Pani zależy na tym, żeby robić coś i spotykać się z poklaskiem, czy nie?
Nie robię tego po to, żeby się podobało. Nie, to była moja wewnętrzna wielka potrzeba, żeby to zrobić. Wybrałam taki mały fragment tego, co bym chciała więcej może przekazać, pokazać. Może jeszcze kiedyś inaczej, w innej wystawie. Natomiast to jest nazwa, tytuł tej wystawy jest Mieszkańcy dżungli. Dodałam magię Ekwadoru, bo ta dżungla w Ekwadorze jest inna niż obok w Peru czy w Brazylii. Ona jest, ona ma swoje również odcinki różne. różne. Natomiast e, pokazuję tam trochę zdjęć zwierząt, roślin, motyli niewiarygodnych formatów. E, I, i portrety ludzi właśnie, bo to są ci mieszkańcy i jak oni wyglądają, jak oni, jakie oni mają twarze, jakie oni mają nastroje, jakie wywołują w nas.
Powiedzmy jeszcze na koniec, gdzie i do kiedy można zobaczyć pani pracę?
Do jedenastego października Warszawa, Mazowiecka jedenaście A, to jest Galeria D A B przy Związku Artystów Plastyków.
A nasi goście wyjeżdżają już w poniedziałek, z tego co słyszałem.
Bardzo zapraszam. Sobota, niedziela również. Do poniedziałku odwiedzamy tą wystawę tak dorywczo, co dzień na chwilę, więc może się uda spotkać z nimi również. Niekoniecznie już w tych strojach.
Dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie.
Dziękujemy serdecznie.
Muchas gracias por venir aquí.
Yeah.
Jolanta Pachowska-Kurzewska dzisiaj była naszym gościem, a teraz sprawdzamy, co jeszcze przed nami w Dzień Dobry Polsko.